Cześć, w tym filmie pokażę Ci, jak korzystać z komunikatów w środowisku Scratch. Dodatkowo wykorzystamy rozszerzenie do przetwarzania tekstu na mowę, dzięki czemu nasze postacie będą mówiły ludzkim głosem. Ok, już przechodzę tutaj do mojego projektu. Pierwsze co, to ja to już sobie załadowałem wcześniej, ale żeby było tekst na mowę, ten tutaj rozszerzenie, musisz kliknąć w ten niebieski, niebieski przycisk dodaj rozszerzenie i wybierz tutaj tekst na mowę. Wtedy pojawi Ci się tutaj dodatkowa kategoria, gdzie mamy trzy bloczki: powiedz, ustaw głos na kobiecy, możemy tu zmieniać na męski, dziecięcy i tak dalej. I wybrać język, bo nasze postacie mogą mówić nie tylko po polsku, ale w jakichś innych językach również. Ok, ale najpierw czym są komunikaty? Więc przy bardziej skomplikowanych projektach mm, nie da się praktycznie ich zrobić bez komunikatów, albo jest to bardzo mocno utrudnione, chociażby taki dialog, który zrobimy za chwilę, bez komunikatów, no można go zrobić licząc na przykład czas i opóźnienia, kiedy dana postać ma mówić, ale na dłuższą metę to jest bardzo trudne i, i niewykonalne w ogóle, jeżeli chcielibyśmy zrobić jakąś grę, która reaguje na jakieś różne tam wydarzenia, które się dzieją na naszej tutaj scenie. Więc najpierw dodam jakąś postać, którą będę, będą sobie mówiły do siebie. Dwie postacie, może to dinozaury. Jeden dinozaur i teraz drugi. Ok, mamy jakieś dwa dinusie, jeden jakiś taki przyduży, więc go trochę zmniejszę. Ok, mam dwie postacie, dodam tło jakieś, niech też te moje dinozaury sobie gdzieś tam będą nie na białej przestrzeni, tylko gdzieś w jakimś lesie. Ok, więc mam te, te dwie już postacie. I e, tutaj zmienię, może mam tutaj, chociaż jest dinozaur jeden i dinozaur dwa, to nie będzie się myliło. E, ok, albo nie, pozmieniam. Tutaj nazwa duszka zmieniamy, klikając duszka, tutaj w duszek, więc nazwę tutaj postać, postać jeden, a tą drugą postać nazwę postać dwa. Ok, postać pierwsza, postać druga. I teraz, e, jeżeli chciałbym, żeby te dwie tu postacie coś mówiły do siebie, no to zobacz, najpierw dorzucę standardowo zieloną flagę i teraz e, najpierw wersja bez tego przetwarzania tekstu na mowę, tylko zwykła tekstowa, więc żeby nasza postać coś mówiła, możemy tutaj sobie skorzystać z wyglądu i z opcji powiedz. E, no i ta pierwsza, pierwsza postać, jeżeli teraz nacisnę zieloną flagę, ona mówi cześć przez dwie sekundy, ten komunikat po dwóch sekundach zginie. I chciałbym, żeby ta druga postać odpowiedziała tej pierwszej po dwóch sekundach. No to zobacz, jeżeli dorzucę dokładnie to samo, czyli Tutaj wezmę zieloną flagę, z wyglądu wezmę powiedz i, i tak samo powiedz przez dwie sekundy, no to one powiedzą w tym samym czasie do siebie. A chciałbym, żeby najpierw powiedziała jedna i dopiero jak ta druga to usłyszy, no to jej odpowie, tak jak normalnie, gdy my sobie rozmawiamy między sobą. Więc można to zrobić e, skorzystając na przykład z opcji tutaj czekaj i, i mogę wziąć e, tutaj, że przy pierwszej postaci ona mówi od razu, po naciśnięciu zielonej flagi, po dwóch sekundach komunikat znika, no to ja sobie liczę w pamięci tutaj, aha, no to dwie sekundy liczy, znaczy będzie komunikat, to po dwóch sekundach niech tamta poczeka i teraz niech powie coś. No i teraz mi to zadziała, zobacz, cześć, teraz ta skończyła po dwóch sekundach druga i teraz jakbym chciał, żeby ta, ta jej coś odpowiedziała, co u ciebie na przykład pierwsza, no to znowu muszę wziąć teraz czekaj, tak, no to biorę czekaj, no i sobie liczę, aha, to było dwie sekundy, dwie to cztery, no to w czwartej sekundzie, aha, ale to było dwie, no to po dwóch sekundach niech ona teraz mi coś powie. Co u ciebie? Co u ciebie? No i teraz powinno to chyba zadziałać. Myślę, zobacz, pierwsza, dwie sekundy, później ta mówi i teraz kolejne dwie sekundy mijają i ta mówi, ale to jest skomplikowane, trudne, trzeba liczyć te sekundy i, i tak tego nie chcemy. Wykasowujemy to szybko. Nie chcę tak robić, można tak zrobić, ale bardzo króciutkie dialogi, inaczej jest to męczarnia. Ale zobacz, co można tutaj powiedzieć. Jeszcze raz, e, może już będę korzystał z tego. Ok, nie, najpierw zrobię to w wersji tekstowej, może będzie łatwiej to sobie tutaj czytać. Więc cześć, niech powie, przez dwie sekundy. I teraz e, jest tu coś takiego w, w zdarzeniach, jak nadaj komunikat. Więc mam nadaj komunikat i ten komunikat ma tutaj mm, wiadomość jeden. Tak napisano, te komunikaty możemy sobie zmieniać ich nazwy, więc, e, więc tutaj jak kliknę nowa wiadomość, to mogę nazwać e, sobie ten komunikat. No to nazwę go dialog jeden na przykład. I teraz przy drugiej postaci wybieram nie tutaj, że chcę, żeby ona mówiła po otrzymaniu zielonej flagi, tylko kiedy otrzymam komunikat dialog jeden, no to niech on mi powie cześć. I teraz ma nadać komunikat dialog dwa. Teraz ta druga postać, jeżeli otrzyma komunikat dialog dwa, no to niech powie co u ciebie.
I niech nada teraz komunikat dialog trzy. Dialog trzy. Teraz znowu przełączam się na następną postać i tu muszę wziąć, kiedy otrzymam komunikat dialog trzy, to powie, co u Ciebie? Dziękuję. Dobrze. Przez dwie sekundy, a później powie, a jak u Ciebie? I nadaję komunikat kolejny, dialog cztery. Czyli zobacz, że te komunikaty, jeden komunikat odbieram, nadaję kolejny, później druga postać odbiera drugi komunikat tutaj, w moim przypadku nadaje trzeci, tamta trzecia odbiera trzeci, nadaje czwarty, później ta odbiera czwarty i ewentualnie nada piąty. Więc teraz odbieram czwarty komunikat i powiem, u mnie też, u mnie też, u mnie też wszystko ok. I zobacz, co się dzieje. Teraz uruchamiam moją, moją animację i te komunikaty cały czas się wymieniają. Nie muszę liczyć w ogóle czasu, tylko zmieniają się te komunikaty z jednego na drugi. Czyli pierwsza postać ma zieloną flagę, nadaje komunikat pierwszy, później druga postać odbiera pierwszy, nadaje drugi, później odbieram drugi, nadaje trzeci, odbiera trzeci, nadaje czwarty, odbiera czwarty, mogłaby nadać piąty. Czyli nie liczę tu czasu, nadają sobie e, te komunikaty. Czyli komunikat służy do tego, żeby dana postać mogła e, poinformować wszystkie duszki, bo to nie chodzi o to, że my informujemy tylko tego duszka. Mogło być tu piętnaście osób różnych i wtedy piętnaście duszków różnych i wtedy jeden komunikat może odebrać pięćdziesiąt duszków, tak? Czy piętnaście duszków naraz. Nie tylko jeden, tylko wszystkie mogą to odbierać, dzięki czemu możemy nadawać jakieś komunikaty do więcej niż jednej, jednego ducha, czyli do wszystkich różnych rzeczy, na przykład żeby zniknęło nam wszystko z planszy po jakimś komunikacie, koniec gry. Do tego są komunikaty, możemy tutaj sobie komunikować się między duszkami. Jeden może mówić do wielu. Po to są komunikaty. I teraz tutaj jako dodatek, zobacz, mogę zrobić, że one jeszcze będą mówiły te, te moje duszki, czyli oprócz tego, że,
Cześć.
że będą coś tam sobie wyświetlały komunikaty, no to mogą też mówić moje postacie. Ja tutaj sobie pokopiuję szybciutko te komunikaty i zobaczymy, jak to wyjdzie.
Cześć.
Ok, mam nadzieję, że będzie słychać to na filmie, co mówią moje, moje postacie. Ok, uruchamiam.
Cześć. Cześć. Co u ciebie? Dziękuję, dobrze. A jak u ciebie? U mnie też, wszystko okej.
Ok, takie, takie krótkie, e, krótka animacja. Spróbuj to wykonać, e, to zadanie. Pamiętaj, czym są komunikaty, czyli możemy nadawać jeden komunikat do wielu duszków. My mamy tutaj tylko dwa, ale możemy sobie w odpowiednim czasie, czyli po otrzymaniu komunikatu coś się dzieje, czyli w konkretnym czasie po otrzymaniu komunikatu możemy tym świetnie sterować. E, skorzystaj z opcji też powiedz do generowania dźwięku. Możesz skorzystać tutaj też ustawiając postacią na początek, na przykład po kliknięciu zielonej flagi, jeden głos kobiecy, drugiemu możesz po na przykład zielonej fladze też dodać tutaj, że ten drugi będzie mówił głosem jakimś innym, na przykład dziecięcym. I zobaczmy teraz.
Cześć.
Cześć.
O, mają troszkę inne głosy. Poeksperymentuj, popróbuj, stwórz własną animację. Powodzenia!